To ćwiczenie ma na celu przybliżenie edytora tekstu V I. Edytor V I został utworzony przez studenta o nazwisku Bill Joy, który zyskał później sławę jako założyciel firmy Sun Microsystems. Napisał on edytor, który był wizualny, stąd litera V, i interaktywny, stąd litera I. Dzięki temu edytorowi możemy zobaczyć wiersze pliku, a także wykonywane zmiany w trakcie ich um, przeprowadzania. W momencie pojawienia się edytora V I był on bardzo rewelacyjną aplikacją. Było to w czasach e, powstania Unixa, a edytory załączone do systemu operacyjnego były niesłychanie toporne i trudne do zarządzania. Obecnie program V I może być uważany przez niektórych za dość prymitywny program. Kto w czasach obecnych zdominowanych przez edytory tekstu typu Microsoft Word mógłby chcieć jeszcze używać tego typu programu. Jednak program V I posiada wiele właściwości, funkcji, dzięki którym może być nadal bardzo przydatny, a w niektórych przypadkach może być bardziej mm, przydatny niż jakieś aplikacje bardziej rozbudowane i pracujące w środowisku graficznym. Najważniejsze zalety tego edytora to jest między innymi to, że znajduje się on w każdej wersji Linuxa. Możemy być pewni, że jeżeli zainstalujemy Linuxa, pojawi się on także na naszym komputerze. Ma on bardzo małe wymagania, kiedy system jest uszkodzony i trzeba zmodyfikować pliki konfiguracyjne przed doprowadzeniem go do użyteczności. Nie możemy uruchomić dużych aplikacji czy, czy też aplikacji pracujących w trybie graficznym. Dzięki właśnie edytorowi V I możemy bez problemu skonfigurować system i doprowadzić go do używalności i nie potrzebujemy do tego środowiska graficznego. Mimo że program V I uważa się za edytor ekranowy, ma wiele cechy typowych dla tak zwanych edytorów wiersza poleceń. Program V I można uruchomić wpisując wiersze poleceń V I i nazwę pliku do utworzenia, jeśli jeszcze nie istnieje, albo do edycji, jeśli już istnieje. Jeśli plik, nad którym chcemy pracować, znajduje się w katalogu innym niż bieżący katalog roboczy, możemy też podać pełną ścieżkę do pliku. Możemy także uruchomić program V I bez podawania nazwy pliku.
Jeżeli uruchomimy program V I bez podawania nazwy pliku, który ma być nowo utworzony, program uruchomi się poprzez wyświetlenie właśnie na środku takiego ekranu powitalnego. W przeciwnym wypadku, jeżeli podalibyśmy nazwę nowego pliku, nie pojawiłoby się to, a jeżeli byśmy w, po nazwie programu podali nazwę jakiegoś pliku zawierającego tekst, ten tekst automatycznie by się pojawił nam na ekranie. Niezależnie od tego, czy plik, który utworzymy, jest nowy, czy jest to już istniejący, program V I zawsze na początku zaczyna się w trybie poleceń. Oznacza to mniej więcej tyle, że czeka on, aż powie mu się, co ma robić. Nie można po prostu zacząć wpisywać ani zmieniać tekstu. Najpierw trzeba wydać mu jakieś polecenie. Aby wprowadzać tekst, wciskamy klawisz I. Wtedy na dole ekranu pojawi się komunikat wprowadzanie i od tej pory możemy już wprowadzać jakiś tekst. Jeżeli chcemy wyjść z tego trybu, wciskamy klawisz Escape. Ponowne wciśnięcie klawisza I spowoduje, że ponownie wejdziemy w tryb edycji. Możemy także przechodzić do innych trybów, na przykład tryb wyszukiwania tekstu. Program V I posiada wiele klawiszy nawigacyjnych. Niektóre z nich to na przykład znak myślnika przenosi do pierwszego znaka poprzedniego wiersza, znak dolara przenosi do ostatniego miejsca w bieżącym wierszu, otworzony nawias przenosi wstecz o jedną sentencję, zamknięty nawias przenosi o jedną sentencję do przodu, um, znak potęgi przenosi do pierwszego znaka bieżącego wiersza, znak plus przenosi do pierwszego znaku następnego wiersza, zero przenosi na początek bieżącego wiersza, małe b cofa na początek poprzedniego słowa, duże B cofa na początek poprzedniego słowa, ignorując symbole i znaki przystankowe. Mała litera E przenosi na koniec następnego słowa, duża litera E przenosi na koniec następnego słowa, ignorując symbole i znaki przystankowe. Enter przenosi na początek następnego wiersza, mała litera H przenosi w lewo o jedną spację, J małe przenosi w dół o jeden wiersz, małe k przenosi w górę o jeden wiersz, małe l przenosi w prawo o jedną spację, małe w przenosi na początek następnego słowa, duże W przenosi na początek następnego słowa, ignorując przy tym symbole i znaki przystankowe, duże G przenosi do ostatniego wiersza pliku, um, Cyfra i duże G oznacza mniej więcej tyle, co idź do wiersz numeru X, czyli jakaś wybrana przez nas liczba zamiast X. Otwarty nawias klamrowy przenosi na początek poprzedniego akapitu, a zamknięty nawias klamrowy przenosi na koniec poprzedniego akapitu. Kiedy dotrzemy do jakiegoś słowa lub znaku, które ma być zmienione, e, możemy dokonać wiele różnych e, trybów modyfikacji. E, kombinacje zmieniania tekstu w programie V I to sekwencja klawiszy małe c znak dolara, z, zmiana od tego miejsca do końca wiersza, C nawias zamknięty, zmiana od tego miejsca do końca sentencji, C znak potęgi, zmiana od tego miejsca do początku wiersza, C zamknięty nawias klamrowy, zmiana pozostałej części akapitu, trzy C W, zmiana trzech kolejnych słów, małe r, zamiana pojedynczego znaku, duże R, wejście w tryb zamieniania, nadpisywania istniejącego tekstu nowym tekstem. Po wprowadzeniu wszelkich zmian e, możemy mm, dokonać zapisu naszego tekstu. W tym celu musimy przejść do trybu poleceń, co robi się naciskając klawisz dwukropka i wpisując kolejne polecenie. Plik można zapisać pod bieżącą nazwą, wpisując dwukropek W. Plik zostaje zapisany, ale zostajemy w edytorze. Aby go opuścić, wpisujemy dwukropek Q. Wracamy w ten sposób do znaku gotowości wiersza poleceń naszego systemu operacyjnego, opuściwszy edytor. Sekwencja ta przydaje się, kiedy chcemy przed zamknięciem edytora kilka, kilkakrotnie zapisać